Małżeństwo zostanie teraz wszyscy. Marcinie i Kamilo Katarzyno, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam Was, jakie są Wasze postanowienia. Marcinie i Kamilo Katarzyno, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i w złej doli, aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Najmilsi, prośmy teraz Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Marcin,
Ja, Marcin,
biorę Ciebie, Kamilo Katarzyno, za żonę
biorę Ciebie, Kamilo Katarzyna, za żonę
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż,
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący,
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
i wszyscy święci.
Ja, Kamila Katarzyna,
Ja, Kamila Katarzyna,
biorę Ciebie, Marcinie, za męża
biorę Ciebie, Marcinie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż,
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący,
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez Was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego utwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pobłogosław Boże te obrączki, które poświęcamy w Twoim imieniu. Spraw, aby ci, którzy będą je nosić, dochowali sobie doskonałej wierności, trwali w Twoim pokoju, pełnili Twoją wolę i zawsze Cię miłowali. Przez Chrystusa, Pana naszego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono,
Żono,
przyjmij tę obrączkę
przyjmij tę obrączkę
jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę
Mężu, przyjmij tę obrączkę
jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.